Sen o nowych zasadach gry. Śniło mi się, że w pełni radości bawiliśmy się, znikając w jednym miejscu i w cudowny sposób pojawiając się w innym. Nagle znaleźliśmy się w pułapce, w której każdy wymiar był zamknięty przez uzurpatora, który zastąpił miejsce Boga. Byliśmy oburzeni, chcieliśmy poznać zasady tej nowej gry, której staliśmy się przymusowo częścią. W końcu karty zostały rozdane. Nie mogliśmy uwierzyć w ogrom zła, na których opierały się zasady działania tego świata. Część ludzi opuściła ziemię, odchodząc w gwiazdy. Część jednak została z poczucia obowiązku wobec ludzi, którzy stali się ofiarami tej strasznej rzeczywistości. Cytat z Biblii, Jana 5:19. Wiemy, że jesteśmy z Boga, cały zaś świat leży w mocy złego. Interpretacja. Nieraz zastanawiałem się, dlaczego świat jest taki okrutny. Dlaczego dochodzi do wojen, chorób, cierpienia itd. Dlaczego Bóg pozwala na to wszystko? Czy to jest częścią Jego planu wobec nas? Czy On tak to wszystko stworzył? Zasady rządzące tym światem stworzył szatan i ludzie zbuntowani przeciwko Bogu. A Bóg uznał je, szanując wolną wolę ludzi do wybierania między dobrem a złem. Dopiero kiedy nadejdzie Chrystus, obali On te zasady i przywróci piękno zasad obowiązujących w Królestwie Bożym. Komentarz od Ducha Świętego. Cytuję. Bóg nie jest tym, który stworzył zasady obowiązujące w tym świecie. Tym, który jest za to odpowiedzialny, jest szatan i jego poplecznicy rządzący tym światem. Amen. Tylko nadejście Chrystusa przyniesie koniec tych zasad i doprowadzenie ludzkości do wiecznej szczęśliwości, w której nie będzie już śmierci, w której nie będzie już cierpienia. Amen. Koniec cytatu.